Witam, ja jestem Promil, a to jest aktualna, archiwalna recenzja. Do tego czasu jeszcze będą wlatywać, jeszcze będzie wlatywać parę recenzji nagranych jakiś czas wcześniej, ale to już jest taka, no, recenzja nagrywana już w dobrym miejscu, z dobrym dźwiękiem i tak dalej. Więc dziś recenzja zestawu o numerze jeden zero siedem dwa pięć Lego Juniors, ale X Ninjago. Dokładnie tak. Jest to archiwalny zestaw, bardzo stary też. No i dzięki niemu wypełniam sobie kolekcję Jayem oraz Lloydem z trzeciego sezonu. Tutaj tył, proszę bardzo. Tak to wygląda. I do góry mamy Lloyda. Ok. A więc myślę, że warto dodać, że nie jest to używany zestaw. Jest to nówka sztuka. Dokładnie tak. Więc no, było warto, bo też niedrogo. I wypełnię swoją kolekcję. Dobrze, a więc dostajemy taką konstrukcję. No taki powiedzmy tor przeszkód prowadzący do świątyni. Tutaj mamy taki ogromny nadruk. Mamy bardzo fajne drzwi, miecz płomieni Kaja. Mamy tu również y, taką oto lawową kulę. Tu znajdują się klocki. Tu mamy oczywiście tor, mamy ognie, dwa piękne, małe, złote smoczki. Możesz mi złapać fokus, proszę? Proszę. No. No. No i tu też jest pułapka na ninja. O. Jak tu będą sobie skakać, jak Lloyd będzie tutaj szedł po ten złoty miecz, to może tu stanąć i wtedy i wtedy no. Ale też jest jeszcze jedna pułapka. Mianowicie tu jest taka siekiera, taki topór i wtedy i Lloyd zostaje. Więc um, spoko konstrukcja. Dalej mamy smok Jaya. Taki, no, no wiadomo, głównie to zamówiłem pod figurki, no nie? To jest piękny, prześliczny nadruk smoka. Mamy tu elektryczność, pioruny, fajne te transparentne elementy oraz ogon gumowy. To jest też bardzo, bardzo fajny. No i to chyba tyle, co mogę powiedzieć o tym smoku. No, skrzydła ruchome, tylko góra, dół. Tak samo ym, a drugie skrzydło.
A głowa może się obracać na każdą stronę, tak samo ogon. No i tak naprawdę tyle. Można tu umieścić Jaya oraz Lloyda na tym smoku i na tym się kończy. Dalej mamy tu taki oto helikopter wężona. Mamy też yy, takie oto szczypce, chwytacze, nie wiem jak to nazwać, ale tu możemy sobie wsadzić na przykład Lloyda i że on go złapał i teraz o, no nasz siłą wyobraźni. No. Mamy tu oczywiście ogon, mamy tu piękne transparentne elementy i ładne szyny, że to tak powiem. Z tyłu można też oczywiście otworzyć. Proszę bardzo. Tam mamy wężona. I tu oczywiście piękne kły nawiązujące, że jest to wężona, ten helikopter. No i zacznijmy omawiać figurki, bo to jest chyba najważniejsze w tym zestawie. Zaczniemy od przepięknego wężona. Dokładnie tak. Główka jest ona bardzo ładnie wykonana, takim ciemnym zielonym, ładne yy, cztery pary oczu. Bardzo mi się to podoba. Niżej mamy typową taką laszę, ale trochę odnowioną i yy, elementy ze skóry. To mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. O. Nóżki też bardzo ładne. I tył również śliczny, więc fajnie mieć takiego wężona, można powiedzieć dżunglowego. Ale naprawdę bardzo mi się podoba. Świetny wężon. Przejdźmy teraz do Jaya, Techno Jaya z trzeciego sezonu, z maską Z X z pierwszego sezonu. Zwykła czarna katana, zwykły mieczyk. No i mamy Jaya. Piękny, śliczny Jay, maska z pierwszego sezonu. No i tutaj te piękne nadruki nostalgiczne. Tutaj tył. No i pod maską oczywiście twarz Jaya, O G i z tyłu nie mamy. Nóżki nie, nie nadrukowane, bo to oczywiście sezon trzeci. Teraz Lloyd. Lloyd ma dwa takie ostrza sai, takie ciemno-metaliczne, że to tak powiem. Dalej, maska z pierwszego sezonu, ale ona już tu jest taka siatkowana jakby. Nie to co maska Jaya, bo ona się błyszczy. Widzicie? Jak taki metal. A tu mamy taką siatkę na tym szarym wzorku.
Co jest takie, no, niecodzienne i pokazuje, że jest to Lloyd Z X. Dalej piękne nadruki na torsie. Bardzo mi się podobają. No i tył też. No i główka. Proszę bardzo. Myślę, że to jest naprawdę big brain, jeśli chodzi o zdobycie Lloyda z trzeciego sezonu, bo naprawdę wiele osób o tym secie zapomniało, a ja przypadkiem sobie o nim przypomniałem, tak po prostu mówię, chwila, ej, był taki zestaw. No i tak oto zamówiłem. Chociaż jeszcze będę chciał zamówić na pewno y, motor Lloyda z y, motorem Borga. To też. Żeby mieć Borga, no i samą konstrukcję. I teraz możemy ich zamienić na prawidłowych Techno Ninja z trzeciego sezonu. Dokładnie tak. Więc weźmy sobie Jaya. Teraz ściągamy mu maskę oczywiście. Cyk. Ściągamy mu główkę. Bierzemy niebieską maskę, kładziemy ją. Kładziemy główkę. Pięknie. Włoski. Warto wspomnieć, że sezon trzeci reaktywacji to jest pierwszy, pierwszy sezon, gdzie dostajemy włoski ninja. No i jeszcze wczepmy tu technoostrze i mamy Jaya z trzeciego sezonu, a maskę możemy sobie zostawić. Teraz czas na Lloyda, więc już biorę jego asortyment, jego wyposażenie. Więc zaczynamy od zdjęcia maski, następnie główki. Później dajemy złoty naramiennik z dwoma, z dwoma złotymi mieczami, katanami. Dalej leci maska oczywiście, główka, no i włoski. I mamy Lloyda, Technoloida z trzeciego sezonu. Dokładnie tak. Lecz od razu Wam <clears throat> pokażę pewną rzecz, którą zbudowałem. No ładne to nie jest, ale chodzi o figurki. Zrobiłem sobie taką podstawkę na figurki z trzeciego sezonu. Mam tam Kola z takim customowym tech, technoostrzem, Jaya z oryginalnym technoostrzem, Lloyda, Zane'a z oryginalnym, fle, z customowym technoostrzem i Kaja z customowym technoostrzem.
Lecz to się już niedługo zmieni. Bo uwaga, uwaga, zapowiadam wam kolejną archiwalną recenzję, która już do mnie jedzie. A co wam ją zaspoileruje? Ten element. Więc po tym elemencie możecie zgadywać, jaki będzie kolejny zestaw, jaka będzie kolejna archiwalna recenzja na moim kanale. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.